Witam, mam przyjemność zaprezentować Państwu spawarkę marki WELDMAN A R C dwieście trzy. Spawarka inwerterowa A R C dwieście trzy do spawania elektrodami otulonymi prądem stałym D C. Jeżeli należysz do osób, które lubią sprawdzone i pewne produkty, koniecznie zapoznaj się z poniższym opisem spawarki inwerterowej A R C dwieście trzy do spawania elektrodami otulonymi prądem stałym D C. Jest ona przeznaczona do spawania elektrodami rutylowymi i zasadowymi do czterech milimetrów różnych gatunków stali niskowęglowej, niskostopowej, nierdzewnej i tym podobnych oraz żeliwa. Spawarka A R C dwieście trzy posiada cyfrowy wyświetlacz prądu spawania wyposażony w prosty system lampek diod L E D. Na przednim panelu informują o podłączeniu do zasilania, zielona dioda, lub o wyłączeniu z powodu przeciążenia, czerwona dioda. Podczas pracy przyda się nam także na pewno elektronicznie sterowana płynna regulacja prądu spawania oraz specjalne zabezpieczenie sprzętu przed przeciążeniem. Spawarka posiada funkcję ułatwiającą spawanie. Hot start, gorący start, zwiększa prąd spawania przy zajeżdżeniu łuku celem ułatwienia zapłonu elektrody. A R C Force, dynamika łuku, skraca długość łuku podczas zwiększania prądu spawania, optymalizując przenoszenie kropli roztopionej elektrody na spawany materiał, zapobiegając wygaszeniu łuku podczas zetknięcia elektrody ze spawanym materiałem. Anti-stick ogranicza prąd spawania, zapobiegając przyklejaniu się elektrody do spawanego materiału. Spawarka na wyposażeniu posiada przewód dwa metry z uchwytem elektrody dwieście amperów D X pięćdziesiąt, przewód jeden przecinek sześć metra z zaciskiem masy trzysta amperów D X pięćdziesiąt, maska spawalnicza, przewód zasilający dwa metry z wtyczką dwieście trzydzieści woltów, młotek do obijania. Przewody spawalnicze podłączamy zgodnie z zaleceniem producenta elektrod. Najczęściej spawamy biegunem dodatnim, podłączamy zacisk elektrody do bieguna dodatniego. Zacisk masowy do minusa. Dziękuję Państwu za uwagę.